Te XIX-wieczne mury browaru obywatelskiego przetrwały praktycznie bez szwanku II wojnę światową. Przechadzając się między nimi, można poczuć klimat dawnego rzemieślniczego browarnictwa, jednego z najważniejszych piwnych miast na Górnym Śląsku i w całej Polsce, czyli Tychów. Browar Obywatelski powstał pod koniec XIX wieku, a produkowane przez niego piwo Tichauer szybko zyskiwało popularność. Świetny produkt z początku pozwalał na rywalizację ze znacznie większym browarem książęcym w Tychach, ale ostatecznie browar obywatelski został wykupiony przez konkurencję. Następnie wielokrotnie przechodził z rąk do rąk różnych właścicieli i spółek, by zakończyć swoją piwowarską działalność pod koniec XX wieku. Dzisiaj piwo Tichauer jest produkowane nie w Polsce, a w Czechach, za to według oryginalnej tyskiej receptury z XIX wieku. A skoro mamy już piwo, wypadałoby coś zjeść. Sercem browaru obywatelskiego jest restauracja. W Browarze Obywatelskim przygotowano specjalną ścieżkę dydaktyczną i ekspozycję piwnych eksponatów, a wszystko po to, byśmy mogli prześledzić losy browarnictwa w tym szczególnym miejscu. A jeśli chodzi o zabytkowe budynki, to po starannym ich odrestaurowaniu wewnątrz stały się domem dla jeszcze kilku innych komercyjnych inicjatyw. Najnowszą jest Tichauer Art Gallery, która powstała w zrewaloryzowanych budynkach warzelni i leżakowni. Dziś rządzi tu sztuka i nowe media. Cały kompleks pełni funkcję centrum społeczno-kulturalnego, tworząc przestrzeń głównie dla biznesowych, muzycznych i kulinarnych wydarzeń. Browar Obywatelski w Tychach to jeden z czterech browarów na szlaku zabytków techniki województwa śląskiego.
W 1945 roku żołnierze niemieccy dostali rozkaz wysadzenia browaru. Na szczęście nie posłuchali swojego dowódcy. Czy to dlatego, że pochodzili z Bawarii, regionu słynącego z piwa? Dzięki ich niesubordynacji teraz możemy cieszyć się tym miejscem i piwem, które serwuje. Bo jeśli chcecie przyjrzeć się nieco piwnej historii, Browar Obywatelski w Tychach jest doskonałym wyborem.